Znajdujemy się na ulicy Sambora, jest to wyznaczony punkt do kontroli autobusów przed wycieczką lub przed wyjazdami turystycznymi. Tutaj obecnie sprawdzamy trzeźwość kierowców i wyposażenie pojazdu pod względem technicznym i wyposażenia ogólnie, które powinno znajdować się w danym pojeździe.
Druga strona. Trzeźwość sprawdzimy. Jeszcze, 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 dziękuję.
Kontrolę zaczynamy od sprawdzenia trzeźwości kierującego. W tym przypadku nie budziła zastrzeżeń 000 mg, czyli kierowca trzeźwy. Następnie przemieszczamy się do środka pojazdu.
Jest taka, widzę, zaawansowana. Dobra, teraz tak, panie kierowco, szyba, wyjścia przy szybach, oznaczone wyjście bezpieczeństwa.
Wejścia bezpieczeństwa.
Sprawdzamy wyposażenie, które powinien pojazd posiadać, czyli gaśnicę. Sprawdzamy, czy nie są w naruszonym stanie, czy plomby się znajdują we właściwym miejscu. Następnie apteczki pierwszej pomocy, które powinien kierowca posiadać w razie udzielenia pierwszej pomocy przedmedycznej.
Okej. Dobra.
Następnym krokiem są młoteczki przy wyjściach awaryjnych w autobusie do wybijania szyb, które powinny się znajdować w razie jakiegoś zdarzenia drogowego, aby uczestnicy mogli opuścić dany pojazd.
Otwierają, okej. Dobra.
Po sprawdzeniu wewnątrz pojazdu udajemy się na zewnątrz, sprawdzamy oświetlenie pojazdów po kolei wymagane przepisami.
Kierunkowskaz, drugi kierunkowskaz. Dobra.
Gdy już sprawdzimy oświetlenie pojazdu, następnym krokiem jest ogumienie danego pojazdu.
Sprawdzamy elementy zawieszenia oraz ogumienie autobusu.
Po sprawdzeniu ogumienia przy okazji sprawdzamy zawieszenie, elementy konstrukcyjne, czy nie są naruszone, czy nie ma żadnych wycieków z przewodów oraz silnik, czy nie ma wycieków płynów eksploatacyjnych, oleju, czy jakichś innych będących w pojeździe. Później po powrocie wchodzimy znowu do pojazdu, sprawdzamy układ hamowania oraz wspomagania układu kierowniczenia. Czy powietrze w danym układzie się znajduje.
Sprawdzamy układ hamulcowy.
Sprawdza pan, czy nie ucieka powietrze z układu na wskaźnikach. Przed wyjazdem to się sprawdza samemu dla siebie, światełka wszystkie, tam oleje i tak dalej, stan ogólny. A jeśli jest taka potrzeba, jak się wyjeżdża na wycieczkę, no to wtedy organizator wycieczki zamawia kontrolę, nie? Bo to nie jest w moim interesie, żebym ja musiał jechać, nie? Bo po tego jest dowód rejestracyjny, przegląd ważny i to jest podstawa. A jeśli organizator życzy dodatkowej kontroli, to tak, teraz przyjechałem tu i właśnie jest kontrola. No nieraz zdarza się podczas kontroli, że jakaś tam żaróweczka jedna nie świeci, no to wiadomo, jedzie się drogą, no coś pyk, trzęśnie się nie jedna od tablicy, czy tam coś z boku, jaka bocza, nie mówię tam o jakichś tam oponach, to jest niedopuszczalne, nie? Ale jak takie drobne rzeczy, no to się na miejscu zmieni żarówkę, no i w porządku, to jest, ma prawo się każdemu zepsuć, nie? Żarówka to jest rzecz taka, że to jest, wszędzie się spali.
Wszystkie autobusy, co posiada, no to dba.
To akurat numer do pana Damiana będzie akurat.
Nie,
Przy oponach sprawdzamy, czy bieżnik jest wymaganej grubości. Ponadto sprawdzamy, czy nie ma jakiejś wady usterek na oponach, czy nie są poprzedzierane, czy nie ma pęknięć na oponach. Przy zawieszeniu sprawdzamy, czy elementy te konstrukcyjne zawieszenia nie są uszkodzone, czy zawieszenie nie jest wybite. Po podniesieniu klapy silnika sprawdzamy ogólnie, czy z silnika elementów nie ma wycieków, żadnych płynów eksploatacyjnych, wycieki oleju, wycieki płynów tam eksploatacyjnych różnego rodzaju. Ogólnie czy wszystko praktycznie jest na swoim miejscu, jak powinno być. Do kontroli można doprowadzić w taki sposób, że jest wyznaczony, jak wspomniałem, tutaj punkt, tutaj jest znak drogowy oznaczony oraz numer telefonu, telefon do ruchu drogowego Komendy Miejskiej Policji. Wtedy policjanci podeślą patrol, który jest tutaj, bądź operator 997.